tysiące ósmy w jednej ręce.
A ja, a ja mam dwa tysiące osiem.
Mam dwa tysiące ósmy, dwa
No.
A ja, a ja...
tysiące dziewięć dziewięć siedem.
jeden dziewięć dziewięć siedem. No.
dziewięć siedem rocznik.
A mam dwa.
No dobra, nie wyszło, no.
<laughs> Dobra, jeszcze raz. Czekaj, jaki mam? To jest pewnie dwa tysiące osiem, bo ten jest ładniejszy.
No nie koniec, no, no.
Znowu mam dwa.
No wypadło, nie?
Czekaj, czekaj.
No moment, bo już mnie palcem stary bolą, to jest kata.
A czego?
No ale no przed chwilą wyszło.
No bo muszę zginać, a ja niestety mam ten
No przy pierwszym razem.
To było ja pierdolę, nie.
troszeczkę ten, nie? Czekaj, bo ja mam teraz... Jaki ja mam?
No.
Nie?
dziewięć siedem, no dziewięć siedem.
dziewięć siedem.
dziewięć siedem.
No. Czekaj.
A ty.
Mnie tu wsadza, wiesz.
To nie jest tak, to jest lekko rę ręką ruszyć i już to jest...
To nie ma kolejnego.
A teraz nie mam żadnego.
To jest sztuczka.
Nie no dobra.
On cię objebał.
Nie, to już koniec, co? Dobra, już ostatni raz.
Dawaj jeszcze raz. No i już nie masz tego, coś miał?
Nie, ja mam, ja mam właśnie.
No.
Nie, tego coś miał, to nie masz.
Ale pan wypuści.
Ja, ja,
No, bo to, to wiesz, to jest później już stabilność człowieka.
Dobra, ostatni raz. Ja mam, ja mam dziewięć... Czekaj.
Ty nie wiesz jaki masz, ty nie umiesz czytać.
dziewięć siedem czy dziewięć dwa osiem?
dziewięć siedem.
dziewięć siedem.
dziewięć siedem.
Jaki?
dziewięć.
dwa tysiące osiem!
Osiem!
Dobra.
Gratulacje!
Za to panu daję te dwadzieścia groszy.
Piąteczka.
Gratulacje.
Ja też gratuluję panu, bo to jednak...
Gratuluję.
A my